No i siemano, witajcie w kolejnym odcinku, gdzie tak jak obiecywałem, odcinki już postaram się robić regularnie. No i napotkałem na parę problemów, zaczynając dzisiejszy dzień. Pierwszy problem taki, że kabina już też jest, nie? Kabina jest, wszystko ładnie, ale nie ma tych stóp do kabiny. Także to jest pierwszy problem. Drugi problem to jest to, że ta kabina posiada ogrzewanie, nie? No i tak teraz sobie rozkminiam, jak to tu wpiąć. I tak patrzę do tych paczek. No i są takie oto krótce, ale gdzie je wpiąć? Gdzie jeden będzie mógł być wpięty na przykład w ten tu wąż, nie? Tutaj by w miarę fajnie to wyszło, nie? Tutaj bokiem tak by wyszło i tutaj razem z tymi wężami by poszło, nie? Ale gdzie ten drugi wpiąć? Przecież tu jest dosłownie parę centymetrów, dosłownie dwa centymetry luzu. Tu może trzy, nie? To jest jedna sprawa. Tutaj też nie bardzo, no to jest kurde duży obieg, nie? Tutaj termostat dopiero się otwiera, nie? A tutaj no też lipa, nie? No ogólnie od biedy może by tu weszło, czekajcie. Może by weszło, nie? Ale wątpię, to wszystko byłoby bardzo naciągnięte. I więc mm, rozkminiałem, rozkminiałem i wykminiłem. A wykminiłem tak coś, odcinając od kolektora takiego wodnego tą tylną część, spawując tutaj tą część do czujnika, nie? Tu o, na przykład tak, nie? Tu to wykręcając i tutaj trzeba będzie wkręcić e, taki normalnie e, króciec na wąż. Taki oto, albo wspawać. Taki króciec i wtedy będzie elegancko, nie? I wtedy będzie można tutaj podpiąć czujnik i będzie można tutaj e, wyjść na kabinę i to ogrzewanie wtedy będzie działać bardzo dobrze. A jeszcze lepiej byłoby zrobić tak jak Zetor jest, z pompy wziąć e, zasilanie, wtedy by był już kosmos i rurką wyprowadzić. Kiedyś takie coś robiłem, tylko tam pamiętam jak co niektórzy się śmiali z tego, że tam coś na trytytkę zrobiłem, nie? No, tylko że jakby to wam powiedzieć, tutaj tak, tutaj mam wszystko, mam warunki, mam czym, mam kiedy, mam jak, nie? A jak jesteście zdani sami na siebie, sto kilometrów od domu, nie znając nigdzie nic, nie mając nic i jesteście zdani na siebie i presję czasu taką, że to już powinno być dawno zrobione i że co ja tak długo jeszcze robię, nie? Także tyle ode mnie w tym temacie.
I zostało zrobione tak, nie inaczej, bo to jednak to parę godzin zajmie, nie? A każda taka pierdółka, wiadomo, wiadomo, wiadomo jak to wychodzi. Są wtedy takie niedogadania i wtedy można łatwo coś na kogoś powiedzieć, nie znając w ogóle żadnej historii. Tyle ode mnie. A więc kolejny problem to jest maska. Maska, która mm, tutaj jest wspornik do maski przedni. To tu chyba powinno wejść tutaj, żeby żadnego problemu raczej, bo to chyba jest tak tylko wkręcane. Ale, ale teraz e, <laughs> e, tutaj przednia część, nie? Przednia część tu jest akumulator. A teraz e, nie ma zbiornika, lecz będzie ściana grodziowa. I dopiero teraz będzie kosmos. I teraz wszędzie chyba moim zdaniem ja dorobię zamiast... E, czekajcie. To są takie uszy, które są gdzieś wkręcane. I gdzieś to jest wtedy trzyma coś. Nie wiem jak to jeszcze jest rozkminione, ale ja chyba dorobię na tej ścianie grodziowej taką opaskę i ona będzie na tej opasce będzie siadać ta maska. Ona będzie wygumowana, albo może... Czekajcie. Nie, to jest uszczelka do, do tego właśnie, do kokpitu, nie? Tu są jakieś wiązki. Tu jakiś, o, czapka magika. O, czekajcie. O. Jak? <laughs> Dobra, koniec głup. No i to jest właśnie kolejny problem. I jeszcze jeden taki problem jest z pneumatyką. Tutaj musi być z tej strony ten zbiornik na pneumatykę. I powiem wam, że z drugiej strony będzie zbiornik paliwa. I też to trzeba wszystko tutaj poprzerabiać, bo kurde, to musi tu wszystko wejść. I nie wiem, czy tego czasem elementu nie wywalić, bo on tu musi jakoś się wkomponować. I on będzie dość nisko, ten zbiornik. Ja tu normalnie się tego boję, że to wszystko mi tutaj nie wejdzie. Ale mam nadzieję, że będzie wszystko ok, bo musi być ok, nie? Teraz te odciągi, ja nie wiem jak one tu przyjdą, bo jeszcze tu przyjdą odciągi jakieś od tuza i to wszystko tu musi być pomontowane. Także ja się biorę do roboty i najpierw będę musiał ten zbiornik przymierzyć, żeby, e, żeby tutaj go już usytuować, żeby ta pneumatyka się była zrobiona i ewentualnie przygotować go do montażu kabiny. Jest dupa, ten zbiornik tu nie może być, bo on jest po prostu za duży, za dużo miejsca zajmuje, a jeszcze będzie tuz. Także tutaj w ogóle to odpada, bo tutaj przymierzałem to z każdej strony i jest dupa, nie? Tak więc jest inne tutaj teraz rozwiązanie, a mianowicie takie, że Taki zbiornik od trzydziestki tutaj wpakuję. Z drugiej strony, na przykład ja mam siebie z drugiej strony zapakowany, a tu będzie z tej strony. I mam nadzieję, że mi to się uda. Ja pierdzielę. To jest tyle teraz, tyle przeróbek, że nie pytajcie. Tylko najgorsze jest to, że ja nie mam tych mocowań do kabiny i nie mogę usytuować kabiny, a jeszcze muszę podesty nowe dorobić. E, takie grube. I też tutaj to podwiesić. Także ja nie wiem, ja organizuję właśnie te, e, te mocowania tej kabiny. Ten tył to ogólnie można przerobić teraz tam tych, tych grubych. A za chwilę wam pokażę, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Ale ten tył to będzie można przerobić, ale ten przód, no nie wiem, to chyba że te podejdą, to też będzie problem z głowy, ale wszystko trzeba to poprzymierzać. To są właśnie te koła, które będą na przodzie, to są dziesiątki, co prawda, dziesięć kropka zero siedemdziesiąt pięć, piętnaście trzy, ja mam jedenastki. A to są te tylne mocowania tego tuza. I ewentualnie, żeby tutaj dorobić mocowanie do kabiny, tylko trzeba dospawać taki kawałek e, mocowania, który będzie e, opierać się kabina. Także to tu nie będzie aż takim dużym problemem, tylko ten teraz przód. Ale trzeba będzie chyba tą kabinę wyciągnąć, to jest z tych wszystkich gracików. I tutaj to wszystko poskładać, jeszcze są obciążniki, nie obciążniki, felgi do malowania. Także to wszystko po kolei będzie robione. Także bierzemy się do roboty. Tak więc witam Was po małej przerwie. E, już tam mam części od tego tuza przyniesione. E, przednie mocowania kabiny już też zamontowane. E, lecz teraz jeszcze problem jest z tylnymi, bo tak jak mówiłem prędzej, to są mocowania tuza, a tu są mocowania kabiny i one są w tym samym miejscu przykręcone i trzeba teraz coś kombinować, albo tu odcinać, albo z tych starych, starych odetnę będzie łatwiej, bo te, te spoiny podcinać to trochę jest roboty, a tak tylko tam podcinam ciach, ciach i będzie tylko do przyspawania. I tutaj, o, teraz jak to ma być, teraz prawe, lewe, dobra, to za chwilę się tym zajmę. E, tylko teraz e, powiem wam tak, im dalej w las, tym więcej drzew i teraz ten tuz będzie, hmm, jakby to powiedzieć wam, ja najszybciej i najlepiej. Nie będzie pasował jak się należy, bo, bo tu jest dołożona pompa. Teraz jest tu inne mocowania e, maski, tu jest zostało mocowanie maski już też przykręcone i tutaj będzie trzeba trochę wyrzeźbić w tym. Tutaj trzeba będzie obciąć tutaj te mocowania maski te starego typu, bo tu będzie teraz plastikowa przykręcona i to wszystko jest do zmiany. Teraz e, będę tutaj chciał wybudować teraz te podesty. Przede wszystkim ten jeden, ale najpierw złożę tu za chociaż tutaj e, te tu boki, żeby można było przykręcić te lagi i zobaczyć, czy Właśnie, dojechało takie coś. Za chwilę to otworzymy i no zobaczymy, jak to będzie pasować, nie? Bo sam jestem ciekaw, ale moim zdaniem wykorzystam te lagi, żeby to był też również spornik zbiornika, bo to wszystko będzie na sztywno skręcone. Nie będzie to pracowało w ogóle, a będzie od razu fajna podstawa pod zbiornik. Tylko mam nadzieję, że z wszystkim się zmieszczę, a jak nie, no to będzie problem. <laughs> No kurde, będzie ciekawie. No i tak więc biorę się za przymierzenie najpierw jednego elementu. A trochę dupa, nie? Tylko teraz to jest tak i o, to jest tak. Jeszcze muszę najpierw jedną rzecz zrobić, a mianowicie koreczki powyjmować. Hmm. Wszystkie. Ale jeszcze zanim dalej co zacznę robić. O kurde, zgnity. No wyłaź całość. Jakby zęba wyrywał. No. O, udało się. Uratowane. O, jest koreczek. Tutaj. Tutaj też są. O kurde, ten jeszcze jest zgnity. O, udało się. Mhm. O, jest. I ostatni w tym sezonie. Także mamy koreczki. Tych koreczków nigdzie, nigdzie dostać. To jest właśnie. Dobra, jeszcze alternator dzisiaj trzeba zamontować. Alternator, e, butle na powietrze, e, te podesty. Ale ogólnie, o właśnie. Tylko że to wtedy może być tak już trochę aż za bardzo. Ale dobra, najpierw przykręcimy tutaj sobie mm, te tu właśnie boczne lagi. To jest coś takiego. To jest chyba to. O. O kurwa. Tak. No i drugi. Dobra jest. O. Tak. I skręcamy. Ten dół trochę. Dobra. I teraz tak.
Jest pięknie. I ostatni. Lepiej to na wszystkie złapać, niż żeby miało nie pasować potem. O, teraz tak. <sighs> Tylko teraz, jak te sporniki są tu przykręcane. Ja pierdzielę, nie. Dobra, skręcam drugą stronę i trzeba przynieść ten e, przód. No i dobra, tu już wleciał. Udało się jakoś to zmontować. Lekko nie było samemu, ale się udało. E, dobra, teraz się biorę za przerabianie właśnie tych e, podestów, nie podestów, tych właśnie mocowań, żeby można było te belki przykręcić. Czekajcie, to jest jakoś tak. Bo teraz jak to wszystko przykręcę, mi się o centymetr odsunie. Chyba że... Kur, no pewnie. Ja bym ogólnie wywiercił tu otwór nowy, tylko trzeba zobaczyć, czy się zmieści e, tuleja. I tylko jeszcze teraz, czy rama wejdzie, nie? Czy jest tyle tam tolerancji? To trzeba byłoby zobaczyć. Ale wiecie co? Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, nie? Tak mówią. Ale gdzieś gumy tu były. O, tu są gumy. Tak więc... Kurde. Świat i ludzie. Jak tutaj przesunę, przecież to się nic nie stanie, nie? Także chyba wiercimy. Nie będę tutaj wiele kombinował. Jedno do drugiego się skręci i będzie petarda. Tu nie ma co kombinować, także się brać do roboty. No i dobra, robimy unboxing, bo żera mnie ciekawość. Kurde, te noże to takie noże, że ja nie mogę. Ale zobaczymy, otworzymy jeszcze jeden. No wysuwaj się, jak nie ty, to ty. Wkładów mam tu parę. Kurde, na nożyka nie mam. Ale, o, żeby nie przeciąć zbiornika.
Także powiem wam, że nie spodziewałem się tak szybkiej dostawy tego oto cudeńka. Ale dudni. O, ale popakowane. Najśmieszniejsze będzie to, jak to nie będzie pasować. Wtedy, wtedy będzie dopiero <laughs> cyrk. Będzie zagadka. Ale wydaje mi się, że będzie wszystko ok. A jak nie będzie ok, to zrobimy, że będzie ok. Jak to jest zapakowane? Kurde. Chyba będzie lepiej niż ok. Taką mam nadzieję. Jestem tak podekscytowany, że nie pytajcie. O, w mordę. To tu nie ma nic? O Jezus. Dobra, spust jest. O, dobra. To jest. A co to za ustrojstwo? To jest odpowietrzenie chyba. To jest odpowietrzenie. A to jest... Ktoś zna się na chińskich znaczkach? O Jezus, ale mi serce wali. To musi tu wejść. A jak nie, to jestem w czarnej dupie. Dobra, chyba, chyba wejdzie. Chyba wejdzie. Trzeba będzie blachę jeszcze drobić na dole. I będzie zajebiście. Uff. Tylko najbardziej się obawiam tego tu elementu. Bo może być tak, że będzie mi zabraknie paru centymetrów. A jak wszystko dobrze pójdzie, to będzie ok. A jak nieładnie pójdzie, to też będzie ok. Musi być ok, nie ma innej opcji. E, to jest wszystko tutaj na sztywno. Tu będzie drobiona, e, na tej belce będą drobione dwie takie, dwa płaskowniki i dwie obejmy i będzie super. Także to będzie szybki temat i będzie git. Zalejemy paliwem, a tu powinien być e, wskaźnik poziomu paliwa i tu ogólnie nawet bym mógł zamontować e, wskaźnik paliwa i by był na desce rozdzielczej wskaźnik poziomu paliwa. Także szybko, szybkie, ładne, zachodnie. A jak dobrze pójdzie, to szybkie, ładne i zachodnie, nie? Dobra, biorę się za przeróbkę i widzimy się za chwilę. No i teraz wielka chwila prawdy.
Wiedziałem, kurde, ale... Ale by tak mogło ogólnie zostać. Czemu nie? Jemu też należy się. Tylko teraz będzie taką fajną płytę tu dorobić. Zajebistą płytę. Bo tu musi być. I tu. Tutaj te narożniki trzeba ładnie na okrągło zrobić. I kurde, będzie sikalafon, jak to mówią. Naprawdę będzie kozacko. Dobra, się biorę za docinanie tego to instrumentu. Jakby ogólnie to przesunął. O, kurde, parę centów. To by było naprawdę zajebiaszczo. Może się od razu wezmę za docinanie tego. Ogólnie wystarczy tutaj. No i dobra. Docięte jest. Teraz przymierzamy jeszcze raz. Czy będzie coś bliżej? Nie, proszę księdza. Troszeczkę bliżej. O. Jest tak, jakbym to sobie wymarzył. Jest idealnie. No kurde. Lepiej być nie mogło. I tak sobie się zastanawiam, czy by nie zrobić jednego dużego podestu. I tak chyba będzie trzeba to zrobić. Wedle tego dać kantówkę. I tutaj tak to zrobić trzeba. O. Tutaj to tak. I tutaj dać tylko e, krótki ten. On duży jest ten zbiornik. Ale naprawdę zajebiście to wyjdzie. Naprawdę będzie fajnie. O, można takie coś to zrobić. I jest gites, nawet lepiej niż gites. Także teraz jeszcze przyspawać wzmocnienia. I jest pełna profeska. Jest idolo. Zbiornik przymierzony. I powiem wam, że on nawet fajnie wyszedł. I nawet nie spodziewałem się, że aż tak fajnie. Ale Resztę będzie przymiarek jutro. Jeszcze jutro muszę dorobić tutaj drugą, taki drugie mocowanie do obejmy, tak jak tu jest. Tu będzie dorobiona obejma jedna, druga i powinno to fajnie wytrzymać. Także tu jest ładne ssanie paliwa, tam jest odpowietrzenie, a tu będzie można zamontować wskaźnik poziomu paliwa, nie? Także jest naprawdę fajnie. E, pneumatyka będzie tutaj założony ten kichacz, następnie będzie tam poprowadzony elastycznym wężem i ja nie wiem, czy wam pokazywałem to. No wiem, że będziecie mieli podwójnie. Dorobiłem tutaj fasolki, także jest na fasolkach, także tutaj powinno spokojnie to wejść. Tam patrzyłem, jest tyle dość miejsca, żeby to weszło, także nic nie przerabiałem, zostały oryginalne mocowania. Pewnie by się pojawiły komentarze, że to źle zrobiłem. A tak jest wszystko oryginalnie skręcone, ale mój głos ostatnio jest do bani. Tak więc tutaj trzeba będzie podest jutro zrobić i stwierdziłem, że zamiast tej dużej będzie ta mała zamontowana butla i ona będzie tu w tym miejscu jednak zamontowana. Tu nie, niczemu nie powinno to kolidować. I tak to będzie właśnie zrobione, że ona będzie tu i drugi spornik będzie od dwóch śrub tutaj taki spornik dorobiony, tak by mm, on będzie przytrzymywał tutaj w drugim miejscu butlę i powinno to spokojnie dać radę i będzie fajnie, nie? Także będzie opaska druga, jedna, druga i będzie gites. No i tyle z takich, jakby to powiedzieć, nowinek. Jutro montaż alternatora i będzie zmiana pompy, ale to chyba będzie osobny odcinek, gdzie zobaczymy, czy ten ciągnik w końcu będzie normalnie działał. Założymy pompę. Nie wiem, czy sześćdziesiątkową, czy motorpala, zobaczymy, e, która tutaj będzie lepiej pasować, ale może to motorpala by założył, zobaczymy. W każdym razie założymy tu jedną z pomp, tak by to tu już naprawdę działało. E, tu jeszcze zaślepkę trzeba tutaj przykręcić do sprzęgła. Tutaj ten tu, ten spornik jeszcze trzeba trochę poprzerabiać e, i wszędzie jeden taki duży podest dorobić tutaj e, do tutaj, który będzie jednością. Nie będzie tej tu takiej blachy badziewiastej. Tutaj tu, o, o tej to właśnie, o tobie mówię. E, tutaj, o kurde, spadła mi. Także to będzie out. To czekajcie, to jest jakoś tak. O, tu. To tak. O, coś takiego, nie? Tylko nie wiem, czy kabiny nie założyć tak, żeby to wszystko poprzymierzać, żeby to było wszystko tak fajnie już. Także może to zrobię i to będzie na cacy, nie? Także na dzisiaj to będzie już tyle. A jutro już reszta. Jeszcze go trzeba będzie umyć całego do malowania. Koła wypiaskować, bo one są pokryte kilkoma warstwami. Tak samo obciążniki będą wypiaskowane. No i wtedy co? Montaż całości i heja banana i wyjazd z nim. Będzie koniec. A na tą chwilę już koniec. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.